Jesteśmy w Jaśle na Podkarpaciu, gdzie gościł dziś premier Mateusz Morawiecki. Dobry wieczór, panie premierze.
Dobry wieczór, witam pana i witam państwa.
Panie premierze, Jasło to początek trasy programowej, a trasa programowa to spotkania i rozmowy z ludźmi. Chciałbym zapytać, co z tych rozmów wynika? Czy ludzie w małych, mniejszych miejscowościach, poza tymi wielkimi ośrodkami miejskimi, mają takie poczucie, że są traktowani jednakowo? Czy też może wciąż pokutuje ten nakreślony przez niektórych polityków podział na Polskę A i Polskę B?
Zaczęliśmy naszą wielką debatę programową, nasze poszukiwanie nowych rozwiązań od rozmów z ludźmi i początek tutaj w Jaśle, na południu Polski, w nie największym mieście. I rzeczywiście jest tak, że ludzie cały czas tutaj widzą, jak wielki postęp zrobiliśmy. To dało się też usłyszeć podczas pytań po moim wystąpieniu, ale jednocześnie też ludzie chcą jeszcze więcej, chcą nowych połączeń kolejowych, chcą nowych dróg. Wierzą, że tutaj można żyć, normalnie pracować, mieszkać, mieć rodziny, że nie ma takiej konieczności wyjazdu do dużego miasta. I to jest dla nas niezwykle zobowiązujące, bo cieszymy się z tego, co się udało zrobić. Nowe drogi, nowe miejsca pracy, uratowana tutaj w pobliżu rafineria Jedlicze, ale to wciąż jest aspiracyjnie jeszcze za mało. Tutaj potrzeba kolejnych programów, kolejnych kroków i słuchamy tego, tych refleksji, tych uwag, tych obaw i lęków, które ludzie przedstawiają nam w mniejszych miejscowościach, ale także w wielkich miastach. Bo dzisiaj te debaty toczą się w całej Polsce, prowadzą je moi koledzy i koleżanki z Prawa i Sprawiedliwości.
Czy ja dobrze rozumiem, że te rozmowy nakreślą później program Prawa i Sprawiedliwości na wybory? Diagnozujecie w ten sposób potrzeby Polaków?
Oczywiście, że tak. Jak najbardziej to jest, można powiedzieć, z jednej strony diagnoza, z drugiej strony taka projekcja w przyszłość. To jednocześnie odczytywanie ambicji Polaków, tak można powiedzieć. Te pierwsze dwie kadencje zabezpieczyliśmy podstawowe potrzeby materialne. Elementarna sprawiedliwość społeczna. Przecież nasze programy właśnie takie są. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że Polacy mają ogromne ambicje, aspiracje i te kolejne 4, a może 8 lat, jeśli taki będzie werdykt wyborców, chcemy, aby były poświęcone właśnie na przyszłość. Polska jest przyszłością, jest wielka, wielką, wielką nadzieją wszystkich obywateli, a naszym obowiązkiem rządzących jest zrobić wszystko, aby Polacy się czuli u siebie jak najlepiej, żeby Polska była najlepszym miejscem do życia w Europie.
W 2015 roku były bardzo nośne hasło, to było 500+, to było obniżenie wieku emerytalnego. Teraz nie słyszymy, by były takie nośne...
Wszystkie te rzeczy już wykonaliśmy, prawda?
No tak, zostały, ale nie ma kolejnych nośnych, głośnych haseł. Przynajmniej na razie będą.
Przecież po to właśnie się zanurzamy w tą wielką naszą rozmowę ze społeczeństwem po raz kolejny, bo to przecież nie jest pierwszy raz, kiedy realizujemy właśnie nasz program i budujemy ten program w taki sposób właśnie po to, żeby usłyszeć w tej debacie od Polaków, co jest najważniejsze dla nich tu i teraz i na kolejne 5-10 lat.
Kolejne pytania, proszę Państwa, już na antenie TVP Info. Serdecznie Państwa zapraszam.
Panie premierze, jak wiele będzie tych spotkań, rozmów podczas tej ofensywy programowej, podczas trasy programowej, bo to dopiero początek, a do wyborów jeszcze wiele miesięcy.
Łącznie tych spotkań będą tysiące, panie redaktorze, szanowni państwo, ponieważ chcemy poprzez naszych parlamentarzystów, naszych ministrów dotrzeć do każdej gminy, każdego powiatu. I jestem przekonany, że to bezpośrednie spotkanie z człowiekiem, te rozmowy, których dzisiaj i na sali po moim wystąpieniu, ale również i później, takie krótsze rozmowy, krótsze problemy zgłaszane do nas, było ich mnóstwo. One dają najlepsze poczucie tego, co dzisiaj Polaków trapi, w co przede wszystkim teraz, w czym pokładają nadzieję, o czym myślą. I tych rozmów będą na pewno tysiące.
To należy traktować jako początek kampanii wyborczej, no bo tak to medialnie jest odbierane. Choć nie została ogłoszona, bo wiadomo, że kampania wyborcza rozpoczyna się.
Panie redaktorze, kampania wyborcza rządzi się swoimi prawami. Jakie to ma wielkie znaczenie, czy to ten dzień, czy inny jest początkiem. Na pewno będziemy mieli w czerwcu lub na początku lipca wielką naszą konwencję, która, można powiedzieć, wtedy będzie startem kampanii wyborczej. Dziś jednak, dużo wcześniej, chcemy przede wszystkim włączyć Polaków w wypracowywanie całego planu na przyszłość, bo nasz program, nasz plan nie powstaje w gabinetach zamkniętych, tylko właśnie na takich spotkaniach jak to tutaj w Jaśle na Podkarpaciu.
A jaka będzie stawka tegorocznych wyborów? O czym Polacy będą decydować jesienią?
Między innymi Polacy będą decydować o skali wolności, bo nasi oponenci stroją się w piórka tych, którzy tę wolność chronią, a jest dokładnie odwrotnie. To oni chcą narzucać różne rozwiązania. Na przykład z tym jedzeniem mięsa. Jeżeli komuś się wydaje, że to jest jakiś absurd, to niech sobie ktoś pomyśli, czy 10 lat temu można było pomyśleć, że Unia Europejska będzie zabraniała jeździć spalinowymi samochodami. Nikt sobie tego by tak wtedy nie wymyślił, prawda? I dzisiaj tak samo mówimy, nie, no to absurd, ale jednak miejmy z tyłu głowy, że przecież Unia Europejska postępuje w tym swoim zaborczym planie opanowywania coraz więcej, coraz szerszych dziedzin i obszarów naszego życia. W związku z tym my jesteśmy w tej kampanii i na przyszłość obrońcami wolności. Chcesz posyłać dziecko do szkoły od 6 roku życia? Możesz cały czas, ale możesz też od 7. Chcesz pójść na emeryturę w wieku 60-65 lat kobiety, mężczyźni? Możesz, ale jak chcesz, możesz pracować dłużej. I tak dalej, i tak dalej. Takich przykładów jest mnóstwo. Tymczasem Platforma Obywatelska to partia narzucanego porządku i to często narzucanego porządku z zewnątrz.
Bo nie było wyboru w przypadku dzieci, bo chciała posłać już sześciolatki do szkół, nie dając wyboru.
No oczywiście, no przecież wszyscy o tym wiedzą, prawda, że taki przymus narzucili.
No ale było przecież, były zbierane podpisy pod referendum, które się nie odbyły.
No to były zbierane podpisy w różnych sprawach i oni to mielili, prawda, nie uwzględniali głosu społecznego, a my chcemy, aby ta wolność, sfera wolności poszerzała się w polskim społeczeństwie i wbrew tym różnym kłamstwom, propagandzie, łatkom, które próbuje się nam przypinać, jesteśmy partią, która właśnie służy poszerzeniu obszarów wolności dla polskiego społeczeństwa.
Tylko ta wypowiedź pana dotycząca ograniczeń wprowadzonych przez Unię Europejską przez niektórych może zostać odebrana i zapewne zostanie odebrana przez pańskich przeciwników jako atak na Brukselę, atak na Unię Europejską.
A jaki atak, panie redaktorze? Mówimy o faktach, mówimy o tym, że się spieramy o realne kompetencje Unii Europejskiej, które w traktatach zostały przyznane mniej więcej wielkości tego stolika, a dzisiaj są wielkości razy 5, prawda? Unia Europejska uzurpuje sobie coraz to kolejne kompetencje i my się temu przeciwstawiamy zdecydowanie. Uważamy, że Unia Europejska należy do państw członkowskich wszystkich i do obywateli Unii Europejskiej, a nie do instytucji w Brukseli. Ja nie postrzegam tego w konwencji ataku, tylko spieramy się o wizję przyszłości. Ja uważam, że utopia prowadząca do Stanów Zjednoczonych Europy, do centralizmu biurokratycznego, do narzucania coraz to bardziej absurdalnych rozwiązań jest drogą donikąd. Przeciwstawiamy się jej z całą mocą i cieszę się, że coraz więcej krajów Unii Europejskiej do nas dołącza. Ostatnio zmiany polityczne we Włoszech też dają nadzieję na zatrzymanie tej utopii.
A skąd to przeświadczenie, że to pan ma rację, a nie ci politycy, którzy mówią podporządkujmy się największym, czyli Francji i Niemcom i róbmy to, co oni wskazują, to, co oni nakazują, wtedy będzie nam łatwiej i lepiej.
Odpowiem przewrotnie. Jeśli byśmy kierowali się tą logiką, to Ukraina już dzisiaj by nie istniała, a ruskie wojska mielibyśmy u polskiej granicy, właśnie niedaleko stąd, jakieś 100 kilometrów, bo opanowaliby w parę tygodni całą Ukrainę. Dlatego, że Francja i Niemcy na samym początku wojny to nie wiem na co liczyły, ale na pewno nie wierzyły w to, że Ukraina może się bronić. To NATO i armia amerykańska i nasz wysiłek, nasz upór, nasze działania, nasze starania o sankcje, nasze starania o broń, nasza organizacja całego tego procesu, nasza ofensywa dyplomatyczna doprowadziła do tego, i to nie wyłącznie jakby Polski jako całości, tylko rządu Prawa i Sprawiedliwości, bo Platforma Obywatelska to chyba by wykonała pierwszy telefon do Berlina, pytając, co można wysłać na tą Ukrainę, prawda? Więc tu widać wyraźnie, że Francja i Niemcy wspaniałe kraje, ale nie zapewniłyby nam tego podstawowego parametru potrzebnego do życia, czyli bezpieczeństwa.
Ale to was Donald Tusk oskarża o sprzyjanie Rosji.
No nie wiem, jak można bardziej, że tak powiem, absurdalne tezy przedstawiać i to przedstawia ten, który z Putinem się obściskiwał, ten, który na molo w Sopocie dyskutował z nim, nie do końca wiadomo zresztą co, bo się do tego do końca nie chcę przyznać, ten, który uważał stosunki z Rosją za absolutnie normalne, ten, który chciał uzależnić nas jeszcze bardziej od ruskiej ropy i ruskiego gazu, ten, który zrezygnował z budowy gazociągu do Norwegii, bo to Tusk właśnie z Platformą zrezygnował, ten, który zrezygnował z budowy tarczy antyrakietowej, prawda, razem z ówczesnym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Panie redaktorze, w ciągu chyba minuty wymieniłem 7 argumentów, które falsyfikują tę tezę i sądzę, że 98% Polaków doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jak ona jest absurdalna.
Ale argumentem Donalda Tuska i całej Platformy Obywatelskiej jest to, że już po rozpoczęciu wojny, już po rosyjskiej agresji nadal kupowaliście na przykład ropę i gaz od Rosji.
Panie redaktorze, tak szybko jak mogliśmy, staraliśmy się o nałożenie sankcji na ropę i na gaz. Gdybyśmy dalej gdybyśmy ropy rosyjskiej nie odebrali na przykład na początku tego roku i nie byłoby sankcji na tą ropę, to musielibyśmy zapłacić za nią, a Rosjanie tę samą ropę by sobie sprzedali komuś innemu. Czyli zasililiby swoją machinę wojenną pieniędzmi razy dwa, bo musieliby dostać, znaczy dostaliby od nas pieniądze, a sprzedaliby sobie tą ropę w Indiach albo w Niemczech. Więc my zrezygnowaliśmy z zakupów rosyjskiej ropy z 95% od czasów Tuska. On nie zrobił prawie nic w tej sprawie. Tak jak było ponad 90% w 2008 roku, tak było ponad 90% w 2015 roku. Za Tuska, za Platformy Obywatelskiej. I na zasadzie łapaj złodzieja, prawda, starają się tę taktykę zastosować i imputować nam jakiekolwiek winy tutaj. Otóż my uniezależniliśmy Polskę od surowców rosyjskich, a oni byli winni uzależnienia nas w ramach tej koszmarnej niemieckiej, rosyjsko-niemieckiej polityki gazowej i polityki uzależnienia od ruskich surowców.
Od rosyjskiej agresji minął już ponad rok. Jak na przestrzeni tego roku zmieniała się pozycja Polski na arenie międzynarodowej, postrzeganie Polski? Wiemy, że dziś Polska jest jednym z największych sojuszników Ukrainy na świecie, a największym, jeśli chodzi o pomoc zarówno militarną, jak i humanitarną w Europie.
Polska zmieniła zasadniczo kształt swojej polityki międzynarodowej, naszej polityki międzynarodowej już w 2015-2016 roku. My nie jeździliśmy do Brukseli czy do Waszyngtonu, żeby nas poklepywali po plecach, tak jak nasi poprzednicy to czynili. My prowadzimy politykę w pełni podmiotową. Tymczasem nasi oponenci Są taką, jak to Charles de Gaulle mówił, partią zewnętrzną, to znaczy mają gdzieś na zewnątrz jeszcze swoje punkty odniesienia i wszyscy doskonale wiemy, gdzie mają te punkty odniesienia. My prowadzimy politykę niezależną. To nie tylko ostatni rok. Tak, panie redaktorze, w ostatnim roku, bo o to pan zapytał, pozycja Polski urosła ogromnie na całym świecie. Przyznaje się rację rządowi Prawa i Sprawiedliwości. Podkreślmy to, nie Polsce, prawda, całej polskiej klasie politycznej, tylko rządowi Prawa i Sprawiedliwości. Od Danii, Finlandii, poprzez Komisję Europejską i na Waszyngtonie skończywszy. My mieliśmy rację co do zagrożeń rosyjskich. My mieliśmy rację co do uzależnienia od rosyjskich surowców energetycznych. I dlatego pozycja Polski jest dzisiaj, powiedziałbym, o rząd wielkości wyżej niż była, powiedzmy, 10 czy 15 lat temu, kiedy no niestety mierzyliśmy się z wyzwaniami ogromnymi również wówczas, ale nie było odpowiedniego podejścia do tego po stronie Platformy Obywatelskiej.
Niektórzy politycy nie dostrzegali zagrożenia wojną hybrydową, protestowali przeciw budowy zapory na granicy z Białorusią. Dziś pojawiają się skandaliczne wypowiedzi europosłów z Polski twierdzących, że są zbiorowe mogiły tuż przy granicy z Białorusią, zbiorowe mogiły nielegalnych imigrantów. To jest ważna informacja, dlatego że ta informacja jest później rozpowszechniana, kolportowana przez media na całym świecie.
Panie redaktorze, to tak absurdalna informacja, że mam nadzieję, że ona doprowadzi do upadku wiarygodności europosłów i posłów Platformy Obywatelskiej w ich przekazie co do tego, co się w Polsce dzieje. Polskie służby graniczne, polska policja, polskie wojsko, którym chcę podziękować w tym momencie za ochronę granicy, ratowały tych uchodźców, którzy poza prawem przedostali się do Polski i gdzieś utknęli w lasach Puszczy Białowieskiej czy w innych częściach województwa podlaskiego. Ratowały, przewożąc do szpitali. Uratowaliśmy wiele istnień ludzkich. Opowiadać o jakichś grobach to jest no, taki kompletny nonsens, że mam nadzieję, że tym razem oni już tak bardzo mocno przegięli, że wszyscy widzą, do czego prowadzi propaganda nienawiści, propaganda hejtu, zła wobec naszego rządu. No to jest chyba ten jedyny efekt Tuska, który jest rzeczywiście wraz z jego przyjazdem do Polski, prawda? Nie ma efektu Tuska, bo Platforma Obywatelska ma tyle samo mniej więcej w sondażach popularności, co miała podczas wyborów 2019 roku, ale jest efekt Tuska, bo jest dużo więcej hejtu, zła, nienawiści i fake newsów.
No i wciąż nie ma programu, ale może program opozycji nie jest potrzebny, bo wystarczy polityczna gra na emocjach.
Nie, im jest potrzebny taki program gra na emocjach, tak, no gra nienawiścią.
Do dzisiaj polityka, no to ale Panie premierze, czy nam się to podoba, czy nie, to dziś polityka często tak wygląda, że to jest gra na emocjach i może specjaliści doszli do wniosku, że przedstawienie konkretów nie ma sensu.
Ale ja wierzę, panie redaktorze, że emocje mogą być również dobre, że nie muszą być tylko emocje złe, emocje krążące wokół zła, wokół kłamstwa, wokół fałszu, tak jak to robi Tusk. On się teraz stroi w piórka obrońców mniejszych sklepów. On, który razem z Unią Europejską, prawda, i razem ze swoimi kolegami blokowali de facto nasze wysiłki w kierunku opodatkowania sklepów wielkopowierzchniowych. No naprawdę lepszego żartu dzisiaj nie usłyszałem. Więc będą starali się wszystkie te swoje kłamstwa w taki sposób przedstawiać, żeby ludzie im uwierzyli, ale sądzę, że tego typu przegięcia i błędy, jakie popełniają, zadziałają dokładnie odwrotnie.
Panie premierze, jeszcze jeden bardzo ważny wątek. Od kilku dni jesteśmy świadkami bezprecedensowego ataku prywatnej stacji telewizyjnej TVN na postać papieża Polaka, Jana Pawła II. W ten atak wpisują się też niestety niektórzy politycy. Komu i dlaczego pana zdaniem zależy na niszczeniu wizerunku papieża Polaka?
Panie redaktorze, szanowni państwo, niszczenie wizerunku Jana Pawła II, naszej wielkiej świętości, a zarazem jednej z najwybitniejszych osób w dziejach świata. To nie tylko nasz najwybitniejszy rodak, ale to też jeden z największych ludzi, który starał się o poszerzenie granic dobra i wolności na całym świecie, jest aktem absolutnie barbarzyńskim. I kto to robi? Robi to stacja telewizyjna, w tym pseudoreportażu TVN24, opierając się o esbeckie materiały. To jest tak, jakby pan redaktor lub ktoś dowodził winy księdza Jerzego Popiełuszki w oparciu o artykuły i paszkwile Jerzego Urbana. Taką wartość mają te materiały esbeckie w sprawie naszego Ojca Świętego. Oczywiście, że były niegodziwości, że były też zbrodnie poszczególnych księży, ale próbować przekładać je na wspaniałą, wielką postać naszego świętego papieża Jana Pawła II jest czymś tak niegodnym, jest czymś tak strasznym, że niestety mogę to tylko przypisać złej woli i wierzę w to, że to przełoży się na wynik wyborczy dla drugiej strony, dla Platformy Obywatelskiej, bo TVN i Platforma Obywatelska to jedno, to widać, że oni wytyczają ścieżki dla Platformy Obywatelskiej. To jest, niektórzy tak mówią żartobliwie, Tusk Vision Network. Myślę, że to dużo prawdy w tym jest. To jest praktycznie partia polityczna, ich sojusznik, a w tym przypadku wzięli się za nasze największe świętości. Zauważyłem dzisiaj podczas tego wystąpienia w Jaśle, mówiąc o wystąpieniach naszych przeciwników, że tam nie pojawiają się biało-czerwone flagi. U nas jest ich zawsze wiele.
Bo kochamy naszą biało-czerwoną. To też jest trochę takie symptomatyczne. Bardzo proszę wszystkich zwolenników Platformy Obywatelskiej, bierzcie biało-czerwone flagi, nie wstydźcie się ich, to jest nasza wielka wartość. Podobnie jak wielką, wspaniałą wartością Polaków jest Jan Paweł II.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Gościem wiadomości był premier polskiego rządu Mateusz Morawiecki.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz bardzo dziękuję i to tyle z Jasła.